Jan Mazoch, a później Arto Lappi. No to jest jeden z tych zawodników, który musi walczyć o metry, o punkty. Szósty przed Adamem Małyszem w Pucharze Świata. Dzisiaj jest szansa, żeby Adam... <gasps> Ojej. No proszę Państwa, to jest fatalna informacja, fatalna. Ten upadek jest niestety straszny. Upadł. Słyszymy o wielkie brawa. To wygląda gorzej niż źle, dlatego że od początku widać stracił przytomność, później niestety już bezwładnie na buli spadał Jan Mazoch. Cisza. Jest nieprzytomny, to mogą być poważne obrażenia i wewnętrzne, i złamania. To jest niestety, proszę zwrócić uwagę, co się dzieje. Szalert zdaje sobie sprawę z powagi sytuacji. Zresztą wszyscy w tej chwili. To jest ta druga twarz niestety skoków. Oni nigdy o tym nie myślą, ale to gdzieś jest. Na górze proszę zwrócić uwagę, reakcja skoczków. Pamiętam ostatni taki upadek, który wyglądał dramatycznie. Thomasa Morgensterna. Byłem świadkiem upadku Adama Małysza przed 2 laty, ale to było zupełnie nieporównywalne. Morgenstern wprawdzie podobnie przed wylądowaniem upadł, padał na plecy tak, że wyglądało, że jest tam, a tu widzą Państwo, jest krew, jest niedobrze. Adam Małysz upadł po wylądowaniu i to był dość też poważny uraz. Simon Ammann w Willingen na treningu dostał podmuch wiatru, który spowodował, że przeleciał przez bark do przodu. No tu brawa, ale Chcielibyśmy wszyscy, żeby ten komunikat, który dotrze do nas ze szpitala zakopiańskiego, był dobry.